Kuku. Już ustawiasz?
Hej.
Hej, witamy, witamy. Ola już startuje. Chce chyba wygrać konkurs na pierwszą monetkę. Mamy piękną pogodę. Nasza srebrna łączka, nasze srebrne pole w tym roku jest łączką. Ale z uwagi na to, że jest naprawdę gorąco i wieje jak cholera, idziemy do lasku. Ten las, tutaj droga idzie wzdłuż i tam do końca, to na starych mapach też było pole orne, także tam pośmigamy, zobaczymy, może coś wyjdzie. Także tutaj szła stara droga, piękne, dorodne dęby. No i cały ten las tutaj to było pole jeszcze przed wojną.
Co tam masz?
To pierwszy mój sygnał. Chciałem powiedzieć, że ładny widok na fototapetę. Przy okazji pozdrowić Leszka Snajpera.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. I tutaj na drodze pierwszy sygnał. I mam łuseczkę. Mauzerek pierwszowojenny, jak widać, 11 rok. Takie ma bicia. No i lecimy. Startujemy zaraz w las. Tomku, coś mówiłeś o żabeczkach? Pięknie rechoczą. Mówiłem, że to było pole orne. Gdzieś to był fancik. O, jest. Jest to pokrętło z lampy naftowej. Starbrenner albo coś w tym stylu. Tak mi się wydaje. Także lecę dalej. Sprzęt się dzisiaj zbuntował całkiem. Idę do Oli, bo już coś wydrapała. A przed chwilą pokazywałem moją
Nie w strasznym stanie.
Majówka.
Wiem, że majówka, to wiedziałam od początku. Tylko mówię, że stan nawet ma tą igłę ma, ale
Nawet ma igłę. To się odmoczy.
no tak to.
To się odmoczy, nie jest źle.
Kurna, to są mrówki.
No, mamy maj, jest majówka. Ładnie. Jak na pierwszy strzał.
No. Nie jest źle.
Mam równiutki sygnał 8,5. Może to być wszystko, może być aluminium, może być srebro. Mam i w ręce. Aha, już widzę. Dupka od breneki. Gdzieś kukułkę słyszałem. A, wyłączyła się. A ja mam już czwartą łuseczkę z Mausera. Także coś tutaj się działo. Teraz przyszło mi pozdrowić Łukasza z kanału Piekarz Majsterkowicz. Jak to się mówi? Nie poroże, tylko parostek. O, parostek. Parostek na oko. Aha. Co to? Blaszka. Ja nie przejdę, bo tutaj jest
Tam dalej jest.
rowek. A tam dalej się da przejść.
Zielona.
Jaka?
Zielona.
Zielona, czyli z epoki brązu.
Nie. Tylko aluminium, nie patrz. Łap.
Aluminium zielone to na pewno nie będzie. No dawaj.
Raz, dwa, trzy.
Mam. No, może być coś ciekawego.
No nie wiem, co to jest, ale jest zielone.
Jest na pewno z miedzi albo z mosiądzu. No, jakby ktoś wiedział, to proszę napisać w komentarzu.
Dzwony biją. I co? I niestety to nie jest medalik, ale jest jakaś wpinka. Widać, jeszcze igła się zachowała. W kształcie, nie wiem, rakiety, bomby. Much, komarów już od groma. Woda w lesie stoi. Za 2 dni zapowiadają znowu długie, kilkudniowe opady deszczu. Także w tym roku nas komary zeżrą. Przyznam szczerze, że pierwszy raz to widzę, taką wpinkę. No nic. Coś tam słychać, Ola coś tam pika, pika. Na razie nie ma monetki, to mnie bardzo martwi.
Cisza jak makiem zasiał. Zero sygnału.
Jak to mówią, 100% relaks. Pozdrowionka dla Lorbasa. Średniowiecze. <laughs> Ola, co ty tam skrabiesz?
Gdzie ta księżniczka? Tutaj. Całować jej nie będę. O nie. Jedna księżniczka w domu mi wystarczy. I już straciłem nadzieję. Tam widać ten prześwit, to już jest koniec lasu. Myślimy kończyć. No i patrzcie, jest. Jest monetka. Prawdopodobnie współczesna. Oj, mucha spadaj. Prosto do ucha mi wleciała. 10 groszy. Współczesne. Ale honor uratowany. Jest monetka z wypadu. Zacząłem od Mausera i kończę Mauserem. No i kończymy ten ponad dwugodzinny wypad, prawie 2,5. Trochę śmieci wyszło. Olo tam
No też tam trochę śmieci. Kapsle jakieś, śrubki, śrubeczki.
pierdółka.
Gwóźdź.
Dzisiaj w sumie bardziej militarny wypad, bo łusek trochę wyszło.
No.
Moja monetka, tak jak mówiłem, honorowa dzisiaj 10 groszy z rocznika chyba 2012.
10 groszy. Świeżo.
Świeża. No, wpadło po wpince. Majówka i moja bombeczka. Jakaś klamereczka, pokrętło z lampy naftowej. Słabo widać. Słońce daje. No i guzik. Ale niestety trupek. Także taki wypad, takie fanty. Słońce bardzo daje.
Strasznie świeci, nic nie widać.
Nic nie widać. Także my się żegnamy. Pozdrowionka.
A.
Trzymajcie się, do następnego. Hej.